Dzień dobry! Tak, to ja, Bob! Tylko się przekształ, przekształciłem w takiego stwora. Nie wiem dlaczego. Tak, tak mówię, że to ten ból był zimny, ale ja nie rozumiem. No, było wiadomość. To jest tak odcinek. Chyba że będziecie pisać komentarze i oceniajcie, no to się zastanowię, czy zrobię kolejne odcinki. Dostaję drgawek. O nie, muszę znowu do szpitala. Na chwilę stwierdziłem, że to O, ej, już weszli, weszliśmy? Nie? Ale to chwila. Nie wyłączajcie, zaraz wam coś pokażę dziwnego. Pip, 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 pip. Okej, jestem. Ale mam błąd. Popatrzcie. Za tyle wybuchnę. Całe studio wybuchnie. Za tyle będzie koniec odcinka. O. Żegnajcie. Hmm? To jest. Boję się. Czemu się zatrzymał zegar? No bo to... Nie. Ja nie chcę umierać. Ja nie chcę umierać. No? Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, bom, bom. Ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Okej, teraz wam pokażę, co będzie na tym odcinku. No nie będzie następnego odcinka, więc żegnajcie i pamiętajcie, jak będziecie pisać pozytywne komentarze,